Witajcie na podsumowaniu drugoligowych klubów w Estes Puchar Polski. Oto wyniki tej rundy. W jednej szesnastej grały tylko cztery kluby z drugiej ligi, czyli Olimpia Grudziądz, Chojniczanka, Świt Szczecin i Hutnik Kraków. Los chciał, że Olimpia zagrała z Śląskiem Wrocław, Chojniczanka z Świtem i Hutnik z Wisłą Kraków. Na początku graliśmy w Grudziądzu, gdzie Olimpia podejmowała pierwszoligowego Śląska Wrocław. Mimo walki Olimpii, Śląsk skromnie wygrywa jeden zero i przechodzi dalej. Na koniec wtorku od był się mecz drużyn, które znają się, czyli Chojniczanka z Świtem. Mimo prowadzenia chwilowego Świtu, to Chojniczanka rozbija trzy jeden Świt i jako jedyna drużyna z drugiej ligi zagra w kolejnej rundzie. Ostatni mecz rozgrywany w środę o trzynastej był to między Hutnikiem a Wisłą Kraków, co oznaczało derby Krakowa. Finalnie skromnie przechodzi Wisła dalej, wygrywając jeden do zera. A więc tylko finalnie Chojniczanka zagra w kolejnej rundzie. Losowanie pojawi się na dniach. Chojniczanka stoi przed szansą fajnego losowania.